Dzień dobry, 15 dzisiaj mamy sierpnia, więc sprawdźmy, co w energetyce. Oj, dzisiaj będą trudniejsze, dręczące pytania, zamartwianie się. Uważaj też na jakieś zwątpienia. Możesz nie mieć chęci w ogóle na coś. No, zrobisz to, ale generalnie nie do końca na przykład dla Ciebie to będzie dobre. Bądź będziesz się martwić o jakąś sytuację późniejszą. Nie wiem, wyjeżdżasz gdzieś, robisz coś dokładnie, byłaś umówiona, a tam się okazuje, że ktoś coś zrobił odwrotnie. No i czujesz też tak jakby niepewność i trochę się możesz czymś wycofywać. Ktoś może Ci na coś nie odpowiedzieć. No i tak naprawdę zadręczać Cię będą jakieś gdzieś pytania. Wewnętrznie możesz mieć taki aspekt niepewności, no jakiejś złośliwości, jakiegoś ciężaru. No dzisiaj też może być taki czas, kiedy na przykład przy pieniążku czegoś nie zrobisz. Będziesz się martwić jakieś pieniądze, coś będziesz musiała odłożyć na później, nie zrealizujesz jakiegoś przelewu, bądź nie będziesz umiała go zrealizować. W pracy wcześniej mogłaś na przykład być skupiona na jakimś projekcie, bądź chcieć coś zrobić, a nie poszło to po Twojej myśli, bądź ktoś zrobił tak, że Ty tego nie zrealizowałaś. Troszeczkę możesz się też zamartwiać, jak rozwiązać jakąś sytuację w pracy, bądź będziesz się zastanawiać, jak dopuścić do tego, żeby łatwiej byłoby na przykład coś zrealizować, chociaż może być, no, że zmagasz się z jakąś pracą albo poszukujesz pracy, nie możesz jej znaleźć. No i tu to sobie trochę takie zmagania, bo wiesz, że czekają Cię jakieś opłaty i może być z tym jakiś kłopot. Ogólnie może być, jeżeli chodzi o pieniążki, niepewność. Jeżeli chodzi o uczucia, zagubienie się, jakaś rozpacz, jakaś niepewność. To może być trudniejsza na przykład dzisiaj rozmowa. No dzisiaj też będzie jakaś taka zła relacja, albo na przykład jakieś złe słowo jedno takie pojedyncze, które tak naprawdę najbardziej na Ciebie wpłynie, tak? Albo na przykład też może być czas, kiedy tęsknisz za taką prawdziwą miłością, ci będziesz też wracać emocjonalnie, może tęsknisz za jakimś drugą osobą, za ciepłem, za uczuciem tej osoby. No i dzisiaj jest dzień, kiedy dużo będziesz w tym aspekcie tak naprawdę rozmyślała. Może być, że się stresujesz jakąś sytuacją, bo dzisiaj jest akurat dzień, kiedy ktoś ci, nie wiem, miał coś zrealizować, zrobić, a tak naprawdę tego troszeczkę nie będzie dopuszczać i jest to czas, bym powiedziała, mniejszego prawdopodobieństwa, że poczujesz zrealizowanie czegoś. Karta dopowiadająca to jest karta przygody. Może boisz się właśnie rozpocząć coś, a warto by jednak było. Przemyśl swoje, kochanie, rzeczy. Mogą nadchodzić czasy zmiany. Karta przygody mówi o dobrych rzeczach, bo to jest tak jakby rozpoczynanie czegoś, co byłoby dla Ciebie dobre i adekwatne dla Twojej przestrzeni, gdzie możesz jednak coś nowego odnaleźć, a Ty się boisz, czy jeżeli to zrobisz, to będzie dobre dla Ciebie. Wyjazdy mogą być dzisiaj dobre, spotkania dobre przy jakiejś osobie, ale Ty czegoś żałować będziesz, bądź będziesz bać się właśnie tego spotkania. Ogólnie dzień trudniejszy, tak jak na samym początku powiedziałam, ale zaryzykuj, bo może się to opłacać. Pozdrawiam, Ariada Iris.